Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja właśnie wybieram się na spacerek. Świeci piękne słoneczko. Lekki wiaterek jest również. Dzisiaj będzie taki vlog bez pokazywania mnie. Jestem w dalszym ciągu chora. O, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Pogoda super, więc postanowiłam się przejść. Nie idę do lasu tam na górki, pagórki, bo tam strasznie wieje. Zaraz przejedzie samochód, będę musiała przerwać. A więc postanowiłam dzisiaj się trochę przewietrzyć. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Co niektórzy się patrzą na mnie jak na wariata, bo wchodzą w kamizelkach, a ja w szaliku, żeby mnie czasem nie owiało. No ale trudno. Jak się nie jest jeszcze całkiem zdrowym, to się nie jest zdrowym. O, tam piesek jakiś na mnie szczeka, nie poznaje, no trudno. Kaptur na głowę i idziemy. O Jezu, ale wiecie, tak fajnie pooddychać świeżym powietrzem. W nocy jeszcze troszkę przymroziło, więc <coughs> jest tak rzeźkawo. No, a mnie rozłożyło na łopatki konkretnie. <coughs> A więc idziemy dalej. Widzę, że tam nie będzie przez jakiś czas słoneczka, ale to nic, dam radę. Założę kaptur na głowę, żeby mi nie było zimno i pospaceruję troszkę. No, rozłożyło mnie, słuchajcie, konkretnie i mam nadzieję, że to przejdzie, ale coś czarno to widzę. Podejrzewam, że będę musiała podjechać jeszcze do lekarza i sprawdzić, żeby mnie osłuchał, czy nie trzeba jeszcze doleczyć dalej antybiotykiem, czy wszystko jest ok, bo ten kaszel w dalszym ciągu jest niepokojący, no i męczący. A wolałabym teraz się doleczyć konkretnie, a nie że za tydzień czy za dwa znowu wylądować na zwolnieniu lekarskim. No jak tutaj poprzycinali fajnie.
Fajnie. Jak szukałam na święta gałązek, to było jak dla mnie za wysoko. A jak się święta skończyły, to zaczęli obcinać i leżą sobie, zobaczcie, tutaj te gałązeczki. No a na święta by mi się przydały. No teraz pytanie, jak długo to będzie to leżało, zanim to uprzątną. Ojej, tu już widać gospodarz zaorał jeszcze raz, czy przeorał, nie wiem, jak to się teraz nazywa. Teraz. Jak to nazwać? Słuchać ptaszki. Ojenki. Czyli nadzieja jest, przyjdzie wiosna kiedyś tam. Dobra. Skupiam się na oddychaniu i podziwianiu tych widoczków. Niby nic, ale jak słońce wyjdzie, to od razu lżej na duszy, przynajmniej mi. Ja już idę w drogę powrotną. Ja mam takie przemyślenia, wiecie, że jednak jeszcze człowiek nie jest całkiem zdrowy, ponieważ przeszłam 2 kilometry w jedną stronę. Dalej już nie szłam. Wiaterek chłodny, że tutaj, gdzie nie ma słoneczka, założyłam kaptur, bo tak nieprzyjemnie po uszach wieje. Ale czuję, że się spociłam, czyli organizm walczy, walczy, więc nie ma co. Wracam do domu, przebiorę się w czyste ciuchy, żeby w tych mokrych nie stać i nie, jak to babcia mówiła, nie odtajać, bo to raczej nie jest zdrowe. Więc no co, kieruję się w stronę domciu. No ale warto było przejść się po świeżym powietrzu.
A jutro może, jak będzie też taka piękna pogoda, to nie wyjdę na spacer, ale koło domu w ogródeczku usiądę sobie z kawką i popatrzę na otaczającą zieleń, która się budzi. Ja już właśnie wróciłam do domu, przebrałam się w suche ubranka, teraz kawusia, a później wstawię golonkę, żeby się obgotowała i do piekarnika dzisiaj będzie miał mąż golonkę w piwie. A ja chciałam zrobić sobie zupę tajską z Thermomixa, ale nie wiem, co się dzieje, nie mogę <coughs> się połączyć z Cookidoo, z tym programem z przepisami. Niby abonament jest aktualny do 16 marca, później automatycznie jest opłacanie, no ale <coughs> coś mi tutaj nie działa. Nie wiem co, jestem zła, nie z tej ziemi. Ale może jak wypiję kawę, to będzie mi lepiej.
A chciałam Wam teraz przedstawić mój nowy nabytek. Dostałam go właśnie od męża, przywiózł go. Można by nawet powiedzieć, że go uratował przed śmiercią, która go czekała na wysypisku. Gdzieś u jakiegoś klienta montował jakieś tam kajmy, co on tam robił, jest elektrykiem, więc no, coś tam musiał montować. No i ten kwiatuszek piękny stał gdzieś na jakimś korytarzu i usłyszał, jak ten klient mówił do swojego pracownika, weź go wywal. No i upewnił, czy naprawdę jest do wywalenia. Powiedzieli, że tak, więc zapytał, czy może wziąć go ze sobą dla żony do domu. No i oto ten monstrum jest teraz u mnie, a dla porównania zaraz Wam pokażę, o właśnie tutaj, tu jest mój kwiatek, który ma, no nie schomać, ponad 4 lata. I tak co jakiś listek wypuści, łodygę, przepraszam, to dwa uschły. No teraz <coughs> od roku nie mogę narzekać, bo jakoś się trzyma. Nawet widzę, że tutaj też jeden nowy jest. Tu już taki piękny, duży. I tutaj też na tym widać, jeden jest nowy. I tutaj również, więc coś z tego będzie. Kolor doniczki to mi się nie podoba. I tak się zastanawiam, czy kupić nową i przesadzić go, rozsadzić go na dwie doniczki, czy może na razie jeszcze w tym roku go zostawić w tej, tylko kupię jakąś osłonkę, no żeby ta zieleń tak nie raziła, bo to nie jest mój kolor, jeśli chodzi o donicę. No, ale jestem bardzo, bardzo, ale to bardzo szczęśliwa, że go tutaj mam. Teraz muszę znaleźć dla niego odpowiednie miejsce. No na podłodze troszkę za szkoda, żeby stał, nie będzie tak pięknie się prezentował. No w sezonie zimowym, no to u mnie tutaj z tym paleniem w kominku może być mu troszkę tutaj przyciepło, ale damy radę, damy radę, jak również z innymi kwiatkami. O Jezus, no tfu, tfu, jak to mówią, żeby nie zauroczyć, brzydal taki, niech nam tutaj się dobrze zaaklimatyzuje. Nawet bym powiedziała, jest to taki prezencik na poprawienie nastroju, na lepsze kurowanie się z tego choróbska. Słuchajcie, walczyłam z tym Thermomixem, to znaczy z aplikacją Cookidoo. Coś mi nie funkcjonowało. Nie wiem czemu. Bez przerwy było, że wyskakuje jakiś błąd, później, że sprawdź aplikację, bla, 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 bla. Ale udało się, więc biorę się za robienie zupy z kurczaka <coughs> i mleczka kokosowego. Ostatnio mi zasmakowało, więc cieszę się, że się udało, ale denerwuje mnie, <coughs> przepraszam, no nie daję rady. Denerwuje mnie, że człowiek nieraz zaplanuje, że zrobi coś, a nie masz gwarancji, czy znowu coś się nie schrzani. I to takie drażniące. Człowiek płacił tyle czasu za ten Thermomix, niemałe pieniążki, a jak chcesz skorzystać, to zawsze coś się schrzani. Nie wiem, czy tylko u mnie, bo może być tak, że tylko u mnie, ale z tego, co już tam mniej więcej słyszałam, kilka osób też ma takie nieraz problemy. Dobra, nie nawijam, robię sobie zupkę. Słuchajcie, moja zupinka już jest gotowa, tak wygląda tutaj w przepisie, a tak wygląda u mnie tutaj w realu. Powinnam położyć jeszcze na wierzchu serek, ale ja wolę bez. Przystroiłam troszkę pietruszką. No i co? Goloneczka już się tam w piekarniku piecze. Biorę się za konsumpcję, bo normalnie ślinka mi cieknie <coughs> nie z tej ziemi. A więc życzę sobie smacznego. Kuba z herbatą zrobiony, szyfróweczki przygotowane, w tle leci mój serial Subura, to już jest chyba trzeci sezon, jak się nie mylę. No i cóż, zupka zrobiona, golonka zrobiona, pachnie w całym domu tą golonką, bo była robiona w piwku. Pan mąż zadowolony, już skonsumował, a ja przyznam wam się szczerze, <coughs> przepraszam, nie mam już siły na nic, więc nóżki do góry, szyfrówki, herbata, serial, czego chcieć więcej. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Taki Wam vlog również Wam się spodobał. Widzimy się już w następnym i obym była już zdrowsza, a Wam życzę z całego serca miłego dnia lub wieczoru. No i przede wszystkim zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka.